Nietypowy odcinek. Może wyjdzie nawet short, ale mało możliwe. Bo mam dla was challenge. Musicie znaleźć w bajce Pingwiny z Madagaskaru jak najwięcej błędów i easter eggów. Piszcie w komentarzach i jeszcze ogłoszenia parafialne. Polecam kanał Lubię Boba XD i zachęcam do subowania jego i mojego kanału. I lajkowania oczywiście. No. No to zaraz zaczniemy. A w sumie zaczniemy nawet teraz. A, i zapomniałem powiedzieć. Przypominam, że jak wbijecie 10 subów, to zacznę nagrywać z kamerką. A ty z twarzą. Przepraszam, jeżeli będzie niewyraźny wyraz.